W tym filmie zagram jako Rzesza Niemiecka, ale zamiast iść po prostu w klasyczne Niemcy, to pójdę sobie tutaj w nastroje monarchistyczne i po prostu coś tutaj pogram. Zrobiłem kiedyś podobny film, ale to było na starym D L C do Hoja. Teraz mamy nowe Götterdämmerung, ja jeszcze tutaj za dużo nie grałem. Nie no, grałem trochę, ale nie wszystkie ścieżki ogarniałem, więc teraz sobie to ogarnę po prostu. Więc zacznę sobie te Niemcy rozbudowywać. Okej, tak wyglądają moje linie, moje linie produkcyjne. Jeszcze tutaj dodam chwila krążownik, może niszczyciel może być i yy, okręt podwodny i może krążownik jeszcze. To powinno wystarczyć. Stoczni mam trochę, to chwila, dam najwięcej w to. Chociaż nie, nie, dobra, tak będzie git. Okej, niech ten czas leci. Tu sobie to kliknę. Okej, mamy wojnę domową. To dobra, to sobie porobię jakieś cele, co tutaj są. Ile mam wojska? trzydzieści dziewięć dywizji, to nie powinna być trudna wojna. Mam tutaj no division limit? Mam, to dobrze, bo ogarnianie tego wszystkiego byłoby ciężkie dla mnie. A to nie ma co atakować w sumie teraz, niech oni się porozstawiają jakkolwiek. Ktoś musi mieć na nich oko, tutaj kliknę, bo nie zamierzam iść w, kom- w komunizm. Okej, teraz tak, czy ja mam tutaj sam z siebie atakować, czy po prostu puścić plan? Yy, niech będzie, że ja będę iść tutaj w demokrację, czy bez powiązań bardziej. Jak chcę pójść tu, ale ja chyba nie planuję iść w odnowienie Kaiserreicha. To by można było kiedy indziej w sumie, ale nawet nie wiem. Pójdę w demokrację, to kliknę sobie to. Okej, puszczę plan i zobaczymy, co się stanie. Nie no, oni też mnie tutaj niby przebijają. Chwila, ja mam jakiś manpower i bronię? Nie zbyt, w sensie manpower mam, ale z broni to zbytnio nie mam. Mam jakieś lotnictwo? Mam. To całkiem sporo nawet. To chwila, to trzeba to porysować wszędzie. Okej, i teraz to lotnictwo powinno mi tutaj mocno pomóc. No już w sumie coraz bliżej Berlin jest, więc fajnie. Okej, więcej celi tutaj nie zrobię, to nie wiem, w co można pójść. W priorytet gospodarczy, rozbudowa... Priorytet gospodarczy pójdę. Okej, i pełny pobór. I gospodarka wojenna już sobie wejdę. Hmm, w co tutaj chcę pójść? Niech będzie koncern przemysłowy też. Dobra, to nie ma żadnej jakiejś tragedii. Chwila, to może pyknąć okrążenia. Bo chwila, coś takiego. Sam tutaj coś postaram się przejść. Pyk i tutaj. I szybko Lipsk jeszcze trzeba zdobyć. Dobra, tu już jest okrążenia. A Berlin już jest naprawdę blisko. Ten gostek, damy mu piechota ekspert, okej. Oj, tutaj już nie ma okrążenia. No cóż, tu jakaś dywizja skapitulowała. Chwila, tu będzie tu kolejna skapituluje. Kolejne trzy pójdą do piachu po prostu. No i świetnie. Chwila tutaj. A tu jakieś problemy są, widzę. No cóż, a tutaj od południa się jakoś fajniej wbijamy. A w międzyczasie przypomnę o wbiciu na serwer Discord, gdzie organizuję symulacyjną wojnę widzów Age of Conflicts. Wystarczy, że tam wejdziesz, zrobisz ticketa, podasz miejsce startowe twojego kraju, kod hex koloru oraz jak ma się nazywać twoje państwo. Również przypominam o zostawieniu łapki w górę, suba, tego typu rzeczy, podbicie filmu punktami czy coś. Dostępne doktryny, ja tutaj jeszcze nic z tego robić nie zamierzam. E, tu są puste kratki, chwila, to ten Berlin można z dwóch stron zajść. Pyk, i tutaj jeszcze, albo tu jeszcze jakoś bardziej go odciąć. Okej, a tu są w ogóle puste kratki, tu trzeba powchodzić, okej. Kolejne dwie dywizje do piachu i Berlin to będzie jeszcze okrążony zara. Okej, no i świetnie. I jeszcze, dobra, teraz do Wrocławia wystarczy się dostać.